Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Kiedy przyjechaliśmy do kolegi Daniela Zygmunta nagrać film o jego wspólnym gołębniku MWG Karpaty, a przy okazji chcemy też pokazać, jak tutaj wygląda jego hodowla. Kiedyś tutaj, mówię, już byliśmy, tu praktycznie dużo się nie zmieniło, chyba tylko ta woliera ci doszła, tak? Nowe rozwiązanie.
Tak, ta woliera doszła, to jest takie nowe rozwiązanie.
A podejdźmy bliżej może, fajnie to wygląda.
Właśnie na jesień, zimę, żeby gołąbki sobie mogły troszkę tak potrenować w wolierze. No i później fajnie to się...
To jest niejako wszystko przykryte, te od wlotów tu boki, że one sobie mogą wyjść.
Mogą sobie wyjść, a żaden drapieżnik tam po prostu do nich nie podejdzie w żaden sposób.
Nie wejdzie.
No i powiem szczerze, już drugi rok mamy to, w tamtym roku pierwszy raz. Jak żeśmy wypuścili gołębie, no to już żwawiej latały. Nie było aż takiego problemu z drapieżnikiem. No i też nie zrywały skrzydeł, a było to problemem, tak po zimie.
No, tutaj mamy już troszeczkę późno, trochę ciemno jest, ale nic jeszcze, póki się postaram nagrać. Tutaj masz też jeszcze takie, bo ty sprzedawałeś gołębie, to ja widzę, to są twoje lotowe, jakie to są gołębie?
Tak, tutaj są właśnie wypuszczone samczyki lotowe. No sobie chodzą właśnie, że...
Tu masz jakieś gołębie na sprzedaż, mówiłeś jeszcze, tak? Gdzie masz tam?
Tak, tam mam tam w gębniku, no to...
To chodź, wejdziemy, pokażemy. A tutaj też patrzę, masz takie jakieś, widzę tutaj rasowe, tak?
A to tak tylko żeby sobie było kilka sztuk.
Mhm.
Tak mają cieszyć oko.
O, tu wchodzimy, o, zobaczmy.
Wejdźmy tutaj.
Fajne rozwiązanie, naprawdę. O, tutaj widzę klocki drewniane do obciążenia.
Tak, ja tutaj zamknę, bo żeby żaden nie wyskoczył.
Tak. Tam jakiś magnes czy coś? Nie, taka zatyczka.
Nie, tam jest tak.
O, a gołębie sobie cały czas mogą korzystać, że tak powiem, ze świeżego powietrza, latać też, nie? O.
O, tutaj lotowy, no to standardowo, jak to zawsze.
O. To co, tutaj masz te jakieś gołębie jeszcze tak na sprzedaż, czy co?
Tak, tutaj są jeszcze jest po prostu kilka sztuk.
Przypomnijmy jeszcze, kolega tutaj bazuje na... Twoja hodowla się też tam widziałem, były gołębie Andrzeja Głazika, były też gołębie innych hodowców, coś nowego ci doszło?
Doszło nowego z Leo Hormansa, linia Olimpiada 003, ale to jest tam na górze w rozpłodzie, też możemy ewentualnie podejść na chwilkę. No i z wystawy z targów przywiozłem dwa gołąbki oryginały od Rolanda Fabra, bo też te ptaki bardzo fajnie się u nas sprawdzają.
Mhm.
No tutaj są jeszcze takie ostatnie sztuki gołąbków, które możecie Państwo jeszcze sobie obejrzeć, coś nabyć. Są to lotniki, czy to dorosłe, tutaj akurat nie ma, mam kilka lotników dorosłych, które tam w swojej karierze miały po 9-10 konkursów na sezon.
Tu są młode, widzę chyba tylko, tak?
A tak, a tutaj są właśnie tylko młodziaczki.
Ale też lotowane, bo widzę Tipesa ma jakiś, tak?
Tak, niektóre są właśnie lotowane, niektóre jeszcze takie późne, tam z sierpnia czy tam z lipca. Są tutaj młode, jest młoda samiczka z kompletem konkursów, która była...
Czyli najlepiej zadzwonić do ciebie?
Tak, najlepiej 783 265 592.
Przypomnijmy numer telefonu.
Można zadzwonić, właśnie powiem co jest.
Ty słuchaj, jedna rzecz, bo tak, ostatnio nagrywaliśmy, to tata jeszcze była. Dzisiaj taty nie ma? Co, już nie pomaga ci?
<laughs> Pomaga jeszcze.
Pomaga?
Teraz siedzi w domu chwilowo.
Nie chce mu się.
Nie chce mu się jeść, zimno jest.
No tutaj jakiegoś pokażesz nam może, tam taki weź pokaż tego takiego czarnego, takiego pstrego, taki ciekawy, o, mamy go.
Już pokażę.
Z czego on taki wychodzi, taki czarny pstry?
Ten akurat jest i z połączenia moich i czarnych, i białych.
No się domyślam, nie?
Czarne, <laughs> no, ale czarne nie, akurat po rozpłodowcach.
Ale po lotnikach jakichś dobrych? Nie.
Po rozpłodowcach. Jego rodzice, ten ojciec z czarnych właśnie ptaków, bardzo fajnie sobie te ptaki radzą na tych lotach dalekodystansowych, ciężkich, gdzie trzeba troszkę powalczyć. No i białe tak samo.
Ten był lotowany? Nie.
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 I tak samo białe właśnie one u nas zależy które, ale są takie, które właśnie lecą typowo krótsze loty, ale mam też samiczkę, która w tym roku z maratonów uderzyła pierwsza na gołębniku i z lotu 950 km też, gdzie był dwudniowy ciężki lot, też była w czołówce.
Mhm.
No jest kilka naprawdę bardzo fajnych, ciekawych ptaków. Także, tak jak żeśmy rozmawiali, no, dzwoni i 783 265 592.
Dzwonić. Podaj ten numer jeszcze raz. I taki też ten numer podamy pod filmem.
Tak.
Dobra.
I jeszcze wyjdziemy na górę tam do tych boksów, pokażemy, jak to wygląda.
Pokażemy właśnie te gołębie, które masz w rozpłodzie, tak?
Tak.
No i tutaj wspólnie z Danielem znaleźliśmy się w jego gołębniku rozpłodowym. Widzę, masz ładne boksy. Mi jest miło, bo pamiętam, jak ileś lat temu wymyśliliśmy tutaj ten typ karmików. Teraz ten karmiki sprzedaje sklep, tak jak widzimy tutaj, dla hodowców.pl, to bardzo mamy teraz okres, że dużo osób po nie dzwoni właśnie tam do nich. Do nas dzwonią, gdzie można je nabyć, a sprawdzają ci tutaj one?
Tak, jak najbardziej. No bardzo fajnie, wiadomo, jest troszkę pracochłonne przy tylu boksach, ale jest to naprawdę bardzo fajne.
Ale widzę pierwsze co, tutaj nie ma rozrzuconej karmy nigdzie, bo w takich normalnych gołębniczkach, jak zakładamy te malutkie takie karmiki, pojemniczki, to często one po prostu rozrzucają i ona się wala, tak.
Tak, albo wysypują, albo cały kubeczek zostawią.
Tutaj natomiast zobaczmy, mamy możliwość, że o, wyciągamy sobie taki ten jeden, o, zasobniczek. Jak ktoś ma na zmianę, to może tutaj do... Ale czemu one puste mają? Czy tak nie dokarmiasz ich?
<laughs> Nie, no nie.
Oszczędzasz? Ja wiem, bo ty już po tobie widać, że ty oszczędzasz i objadasz je i wtedy dla nich już nie ma, nie starcza, tak?
Tak.
Tutaj pokażmy, masz taką ciekawostkę, bo masz gołębia, to jest chyba najstarszy gołąb w twoim gołębniku?
Najstarszy nie jest, ale jest to samczyk ze złotej pary, jest to już tak...
To jest ten, co kiedyś pokazywaliśmy go, nie?
Tak, dziadeczek, on jest z 2004, to jest 18 lat.
To ile ma już lat? 18, 2, 19, bo mamy 23 już rok, no.
No, 19 właśnie. No, ale już troszkę widać po nim, bo emeryturę to...
On tu emerytury dożywa po prostu. Płodny już nie jest.
Nie.
Nie, to już niestety, no.
Już niestety nie jest płodny, ale jak na razie jest takiej...
No ale sobie tutaj może siedzieć. One mają tu jakąś wolierę? Nie.
Nie mają tutaj żadnej wolierki, ale tutaj jest taki spływ przygotowany, że jak kąpię tam je raz w tygodniu, później mam tam spływ.
Aha, ale okna tutaj widzę, tu masz te siatki w oknach, także jak ten...
Są dwa dachowe okna, tutaj jest trzecie takie boczne w szczycie. No, mają się tutaj dobrze i mam przede wszystkim pewność, że jak mam
Kojarzenia, bo widzę bardzo ładnie masz to rozwiązane, tu widzimy ile to, ale to i tam miejsca jest dużo tutaj, obszernie masz, nie?
Jasne, no jest dość sporo miejsc.
Ale teraz masz tak, tu są trzy gołębie aż, tak?
A no nie, to jest, boksy są otwarte już teraz.
Aha, bo tak sobie przychodzą. Teraz otwarte, no właśnie, no.
Teraz otwarte dopiero jak przyjdzie sezon lęgowy, będzie każdy tam w swoim boksie zamknięty.
16 to masz chyba 30 gdzieś około par, tak?
30, 30 po 30 boksów, tak jest.
Mhm.
Z takich ciekawostek tutaj z nowości mogę...
To są te, co z targu właśnie mówiłeś, co przywiozłeś?
Nie, tutaj jest jeszcze z zeszłego roku. Tutaj jest właśnie ten zimbredowany wnuk Olimpiady 003. To jest taki najnowszy nabytek. W 2022 roku już 621.
Jaki ma numer ten gołąb? I to jest z 2020 roku, widzimy.
2020 rok, tak.
DV 09491.
DV.
To od kogo to był?
Kaita Moszus to był jeden z hodowców, który właśnie posiadał oryginalnego syna Olimpiady 003. No i można powiedzieć, że kupiłem ostatnie dziecko, ponieważ jak go zakupiłem, to jego ojciec już padł z wieku, ze starości po prostu.
Padł.
No ale tak jak mówię, no w zeszłym roku udało mi się uchować dwa młode i jak na razie bardzo fajnie się pokazały. Samiczka zrobiła 4 konkursy, samczyk zdobył 5, z czego na swoją złotą parę oczywiście dostał wnuczkę złotej pary.
I z czym to parujesz tutaj u siebie?
No i bardzo fajnie się sprawdziło. Jest to półsiostra do pierwszej samicy polskiej, więc zagrało.
Mhm. To takiego czarnego masz ładnego tutaj gołębia?
Tutaj te wszystkie czarne, które tutaj widzimy, jest to, można powiedzieć, rodzina, rodzeństwo. No i również bardzo fajnie się...
Tu przy okazji zobaczmy, jak kolega ma tutaj ładnie rozwiązane takie siodełko z przodu tutaj. Nie? To fajne, bo no, wygodne bardzo, one sobie tutaj mogą ładnie siąść.
Tak, takie siodełeczko, żeby samiec się spiera, czy tam samiczka i no te czarne, właśnie tak jak wspominałem, one się mi bardzo dobrze sprawdzają, czy to na krótkich lotach, czy na dalekich.
Tak. Mhm.
To jest akurat gołąbek 1564, czyli samczyk, z którego...
Mhm. Na twojej obrączce 290? Nie.
Nie, to jest również z Niemiec sprowadzany.
Też z Niemiec.
Tak. Z tandemu Benobon Zeber. Bardzo fajnie się te ptaki sprawdzają. To jest, można powiedzieć, najlepszy czarny na ten moment w rozpłodzie, jakiego mam, bo wydał już trzeciego lotnika oddziału z kompletem konkursów. I włącznie już 2 lata wydał 4 lotniki z kompletem konkursów, więc no myślę, że nie jest to byle jaki wyczyn.
I z czym to parujesz? Też ze złotą parą?
Jest ze złotą parą, wnuczką złotej pary, z samicą, która była drugim lotnikiem okręgu w kategorii B.
Mhm, dobrze. Co tu jeszcze mamy ciekawego do pokazania?
Co ciekawego, to tak wiele, wiele się nie zmieniło, bo ciągle praktycznie
Mhm. Czyli zachęcamy do oglądnięcia wcześniejszego filmu, bo tam obszernie mówiłeś o tym, co masz tutaj u siebie, że tak powiem, w rozpłodzie, jakie parujesz.
Tak. Tak.
To było, pamiętam, parę lat temu, ale tak jak mówisz, się nic nie zmieniło. Ta złota para złotej parze.
Nic się nie zmieniło. Ciągle bazujemy na tej złotej parze, ewentualnie właśnie jeden czy drugi tak po prostu doszedł, żeby to rozbudować, bo już byłoby za bliskie kojarzenie.
Mhm. Dobrze.
Tak.
Tutaj jeszcze tak, jak już nie rozmawiamy o gołębiach, to jeszcze powiedzmy karmy, preparaty, jakich korzystasz tutaj?
Karmy no to różnie i na karmach i preparatach, ale preparaty no to głównie właśnie od Andrzeja Głazika z Primy, dochodzi kilka z Romfielda też, no i to są główne preparaty, na których bazuję. No i karmy tak samo i Prima, i MDM, i Van Roby, i Naloty, i Verselaga.
Także to są właśnie te karmy i środki.
Dobrze. To nic, to życzymy powodzenia i tutaj i zarówno w hodowli, tutaj lotowaniu w oddziale, jak też również z tą nową inicjatywą, która, przypomnijmy, kolega tutaj w tym roku pierwszy raz, a mianowicie Międzynarodowy Wspólny Gołębnik Karpatia.
Tak.
Także życzymy powodzenia, do zobaczenia, dobry lot.
Do zobaczenia, dobro.